Good morning. Welcome. Wiecie, co wczoraj się stało? Wczoraj West Ham United wygrał z Chelsea trzy jeden. Abramowicz do mnie zadzwonił przed chwilą telefonem i zapytał się, czy nie chce od niego kupić tego klubu za trzy euro chyba powiedział. No, trzy euro. Powiedziałem, że niestety ten klub jest nie wart tyle Chelsea, żeby go kupić za trzy euro. Kochani, West Ham złoił masakrycznie dupę Chelsea. I tak zawsze ma być. Może uda mi się kiedyś doczekać tego, że będzie finał o mistrzostwo West Ham kontra Manchester United. Wiecie o tym, że nie darzę sympatią tej szmaty Chelsea, nie? Przepraszam, jeśli któryś z moich widzów niechcący, w co nie wierzę naprawdę, jest kibicem Chelsea, to proszę o unsub. Nie warto. Zawsze będę gnębił tą dziwkę, nienawidzę jej. No. A słuchajcie, a tak poważnie mówiąc, to e, chciałem polecić ten kanał chłopaka. E, nie robię tego przeważnie nigdy, ale e, poprosił mnie o mm, oglądnięcie jego kanału, z czego mam nadzieję, że chyba tylko do mnie to napisał, nie, może do innych ludzi też. Oglądałem mm, kanał. Jest bardzo wartościowy, jest e, na dwadzieścia tysięcy razy lepszy od mojego. E, wartościowy, nie ma Minecrafta. Uuu, to już mi się bardzo podobało, że nie ma właśnie. Aha. Więc mm, pod moim filmikiem będzie link do jego kanału. E, lub jego produkcji, nie wiem jeszcze, zobaczymy jak to będzie. E, tak, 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 polecam, ok. No, co jeszcze? Pamiętajcie, że najlepszym klubem na świecie jest West Ham United. Innego nie widzę. Kocham Was, dziękuję. Siema. Dzisiaj jest niedziela. Przygotowujcie się na jutro do szkoły, na studia, na dziewczyny, co wy chcecie. Ja się przygotowuję na... <laughs> e... A! Zatrzymam dla siebie. Trzymajcie się.